Żeby zarządzać sobą w czasie, czyli móc być bardziej efektywnym, wyciągać maksa ze swoich umiejętności, musimy umieć korzystać z własnych zasobów. A żeby umieć z nich korzystać, musimy wiedzieć, jakie mamy zasoby, a te zasoby to między innymi nasze cechy, umiejętności, nasz poziom pobudzenia, oczekiwania, przekonania, wartości. No, jest tego całe mnóstwo i musimy zrozumieć, co na nas w jakiś sposób wpływa, jakie mechanizmy na to wpływają, w jaki sposób nas warunkują. I da się to zrobić. Nie jest to wiedza tajemna, nie jest to wiedza nie do ogarnięcia, wszystko jest do ogarnięcia. Ja zebrałem to w jedną całość i stworzyłem proces, taki program rozwoju mentalnego, gdzie masz pięćdziesiąt tematów, w których masz różne ćwiczenia, wrzucam Ci światło na ten temat i Ty możesz w swoim tempie spokojnie sobie siąść, poczytać, zrobić jakieś zadanie, mieć refleksję i potem połączyć to w całość i w jakiś sposób uczyć się pomału właśnie zarządzać tymi zasobami, tak żeby być bardziej efektywnym, cieszyć się bardziej z życia, mieć więcej satysfakcji i generalnie czuć się lepiej w swoim ciele. Dlatego zachęcam Cię, wbijaj do mnie na profil i czekaj na więcej.